Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli mnie słuchacie, to znaczy, że jest czwartek, a wy postanowiliście poświęcić kolejne kilkanaście minut na wysłuchanie audiofelietonu z cyklu Głos Wodza. Dzisiejszy odcinek będzie także o Afganistanie, a nadałem mu tytuł Afganistan, kraj, z którego uciekają podbite mocarstwa. <laughs> No cóż, w sumie mógłbym ten odcinek zatytułować Afganistan jako kraj czy cmentarzysko mocarstw, no ale to jest już takie obcykana fraza i nie moja, w związku z tym wysiliłem się na coś bardziej wysublimowanego, ale jest to generalnie to samo, o czym mówią wszyscy. Generał major, odpowiednik to jest polskiego generała dywizji, dwugwiazdkowego generała, Chris Donahue był ostatnim żołnierzem Armii Stanów Zjednoczonych, który opuścił Kabul, ziemię afgańską. To on wszedł jako ostatni na pokład z żołnierzy. Tam chyba był jeszcze jakiś pracownik ambasady po nim, jako symboliczny chyba Amerykanin opuszczający ziemię afgańską po 20 latach konfliktu. I Stany Zjednoczone są kolejnym mocarstwem, które opuściło afgańską ziemię z podwiniętym ogonem, pokornie i ciężko pobici. Do tych pobitych trzeba dołożyć 250 obywateli Stanów Zjednoczonych zostawionych w Afganistanie na pastwę losu, czyli talibów, co przyznał sam generał Kenneth McKenzie. Sami Amerykanie przyznają, że zostawili 250 swoich obywateli w ogarniętym wojną Afganistanie rządzonym przez fanatyków religijnych talibów, którzy wprowadzają tam prawo szariatu. Mogą sobie Państwo wyobrazić, jak wyglądał odwrót najpotężniejszej ponoć jeszcze armii świata z afgańskiej ziemi. Proponuję już nie śmiać się więcej z pasterzy kóz w klapkach czy w sandałach, z karabinkami Kałasznikowa i z granatnikami RPG-7, którzy gdzieś tam znów zwyciężyli, no bo jednak jeśli będziemy śmiać się z tych pasterzy kóz, to kim my jesteśmy? Kim my, cywilizacja białego człowieka, kim jesteśmy my, co reprezentujemy sobą, jeśli podbili nas, czy pobili nas tak pogardliwie przez nas, przeze mnie kiedyś też, ja nabrałem bardzo wiele pokory, pasterze kóz. No to jeśli biją nas pasterze kóz, to kim jesteśmy? Pasterzami chomików? Kim? Czy samymi kozami? No <laughs> trudno w tej chwili Trudno w tej chwili określić, gdzie jest cywilizacja chrześcijańska białego człowieka. Uważam, że na poważnym zakręcie, ale no nie ja będę kształtował, że tak powiem, wizerunek tej cywilizacji obecnie na świecie, bo ja jestem tylko jakimś tam biednym komentatorem, który próbuje coś wysnuć, jakieś wnioski z tego, co widzi. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale talibowie zabili muzyka. Takiego zwykłego muzyka, jakiegoś folkowego afgańskiego. Nazywał się ten człowiek Fawad Andarbani. I dlaczego został zabity? Dlatego, że zabawiał ludzi. No bo takie jest generalnie zadanie muzyka, prawda? Czy jakiejś tam kapeli. Oni na czymś tam grają, śpiewają, ktoś tam tłucze w bębny, ktoś inny wciska klawisze, jakiś tam, nie wiem, organek czy innych cudów. Ktoś śpiewa i reszta tańczy. Na tym polega robota muzyka. Oczywiście jest to robota mniej lub bardziej płatna. I tego człowieka zabito. Tak działa szariat. Wywleczono go z domu i zabito. Mam tylko nadzieję, że tego człowieka nie torturowano, bo takie przyjemności, tutaj mówię w cudzysłowie, jak wydłubywanie oczu czy wycinanie jąder, nie są niczym innym, niczym dziwnym u talibów. Na to pozwala im prorok, na to pozwala im jego nauka, na to pozwala im Allah, na to pozwala im wielosetletnia, czy wielotysięczna, wielowiekowa tradycja, o, wybrnąłem wreszcie, której oni się trzymają. Nikt im nic nie zrobi. Możemy się odgrażać, możemy wysyłać drony, nie my, Amerykanie. Może się odgrażać prezydent Stanów Zjednoczonych, że ich dopadnie, może wysyłać drony, no dobra, ale tam gdzieś dron amerykański zabił 9 osób, w tym jakiegoś przywódcę chyba państwa islamskiego, a Amerykanie w tym czasie zostawili 250 swoich obywateli na terenie Afganistanu. No to jaki jest stosunek? 9 do 250, tak? No to wypada słabo. I co teraz Amerykanie? Ja w ogóle uważam, że ten atak był niepotrzebny, no bo jeśli Amerykanie chwalą się w mediach, że zabili przywódcę państwa islamskiego, no to tylko patrzeć, jak państwo islamskie będzie wyłapywać obywateli Stanów Zjednoczonych i publicznie robić egzekucje. Przy dzisiejszych możliwościach z internetu to no, groza i strach zapanuje, tak? Jeśli publicznie kogoś się zetnie lub zastrzeli. Ja oczywiście nie znam powodów, dla którego przeprowadzono tą operację z dronem. Nie znam powodów, dla którego planiści Pentagonu, no, znawcy wojny na pewno i tematyki arabsko-afgańskiej podjęli decyzję taką straceńczą, ale ja na miejscu Ich bym się jednak wstrzymał, no bo odwet jest podstawowym prawem w islamie. I teraz ten odwet będzie krwawy. A jeżeli zabito tych 9 ludzi z państwa islamskiego dronem tylko dlatego, żeby poprawić notowania administracji Joe Bidena i narazić na jeszcze większe niebezpieczeństwo 250 obywateli Stanów Zjednoczonych, którzy wciąż są w Afganistanie, no to moje pytanie brzmi, ile kosztuje życie ludzkie obecnie? Jak ono jest cenne? To pytanie pozostawiam Państwu. Inaczej odpowiedź na to pytanie pozostawiam Państwu, ponieważ każdy musi to rozważyć. James Woods, słynny aktor, którego ja pamiętam z filmów z mojego tam dzieciństwa z lat 80., o chyba mafii nowojorskiej, pokazał obrazek, na jednym z portali społecznościowych pokazał obrazek kilku czy kilkunastu klatek z psami, takich klatek do transportu psów, które Armia Stanów Zjednoczonych pozostawiła na lotnisku, umykając. W tych klatkach były zwierzęta. Wierni towarzysze broni żołnierzy Stanów Zjednoczonych. Te zwierzęta tam zostały. Klatki stały w wojskowym takim ordynku, czyli w dwuszeregu. Czyli one nie były porzucone w panice przez żołnierzy, którzy się przepychali do luku desantowego samolotu, tylko no, wyglądało na to, że te klatki zostały położone na komendę przełożonego. Ja kilka tygodni temu nagrałem dla Państwa jeden z odcinków tej mojej gawędy o pieskach wojny. Ja próbowałem Państwu opowiedzieć o tym, jak ci przewodnicy są zżyci ze swoimi zwierzętami. To są ich najwierniejsi towarzysze. Oni ich noszą, to osobiście ja widziałem, jak polski saper niósł swojego towarzysza broni pieska na rękach, bo piesek w temperaturze kilkudziesięciu stopni Celsjusza tak długo kopał w ziemi, aż wreszcie znalazł chyba przewód do ładunku wybuchowego, po czym ten piesek zemdlał i ten biedny żołnierzyk, saper, sam zmęczony w tej kamizelce, w całym tym ferszalunku saperskim, niósł tego psa, najpierw mu dmuchał w pysk, później kropił go wodą, a na końcu go niósł do transportera, tam gdzie działa klimatyzacja, żeby ten jego najwierniejszy przyjaciel stanął na nogi. A tutaj zostawiono kilkanaście psów. Na czyjś rozkaz, tak? No więc po raz kolejny mogę zapytać, Skąd uśmiech na twarzy prezydenta Joe Bidena? Gdzie są amerykańscy planiści wojskowi? Ja tutaj stanę w obronie tych planistów. Muszą Państwo wiedzieć, że procedury wypracowane w Armii Stanów Zjednoczonych są tak rygorystyczne, że tam bez pisemnego rozkazu nie zrobi się dosłownie nic. Na wszystko jest czas. I ja po raz enty powtórzę, że ta panika w wycofaniu się spowodowana jest idiotyczną komendą administracji Bidena. Oni zakreślili im jakiś no, katastrofalnie zły termin, katastrofalnie krótki termin. I teraz Pentagon się miota, tak, żeby wypełnić rozkaz i jednocześnie ewakuować tych ludzi. No to okazało się to no, niemożliwe, bo no, zostawili sprzętu no, za kwoty niewyobrażalne dla zwykłego człowieka. Dozbroili w ten sposób na pewno talibów, pewnie z czasem państwo islamskie. I teraz już, jak mówiliśmy sobie o tych pasterzach kóz z górskich w sandałach, tak, no to oni zmienili karabinki Kałasznikowa, często chińskiej produkcji, czy jeszcze postradzieckiej, tak, w nowoczesne karabinki Armii Stanów Zjednoczonych M4 czy M16, czy jakieś inne cuda. Ja już gdzieś tam straciłem też łączność z amerykańskim uzbrojeniem. No ale no jednak ta broń amerykańska na amunicję 5,56, nawet karabinek M4, no to jednak już jest broń światowej klasy. To już nie jest rozklekotana chińska jakaś tam zabawka, która strzela, a Allah nosi kulę, tak? No więc uważam, że mój tytuł Afganistan, kraj, z którego uciekają podbite mocarstwa, no jest jak najbardziej adekwatny do sytuacji. Ja Państwa bardzo przepraszam za moje emocjonalne wystąpienie, ale jako dzieciak, później jako młody człowiek byłem karmiony takimi amerykańskimi filmami wojennymi, najczęściej na wideo, gdzie na przykład jakaś grupa arabska lub kolumbijskich handlarzy narkotyków łapali Amerykanina, więzili go gdzieś tam albo w górach, albo na pustyni, a Pentagon lub najbliższe kręgi prezydenta wysyłały dzielny oddział, tam nie wiem, czy z Arnoldem Schwarzeneggerem, czy z jakimś tam innym magikiem i sześciu umięśnionych gości odbijało faceta w ciągu 3 godzin, po czym wszyscy wracali cali i szczęśliwi, jeden lekko ranny. Jak to <laughs> mawiał klasyk, wszyscy wstawali i bili brawy, tak, brawa standing ovation, czy jak to tam zwał, nie? No bzdura. Nic takiego nie jest. No, realne życie to zweryfikowało.
Na końcu chciałbym się z Państwem podzielić taką moją refleksją. Oby ona nie była słuszna, ale stwierdzam, że jeśli ktoś kiedyś podbije Afganistan, to zwycięzcą nie będzie narodowa armia czy koalicja takich armii narodowych, ale będą to stworzone najemne siły zbrojne, które będą finansowane przez jakąś wielką korporację, być może elektroniczną, być może jakąś inną. A wojna ta prywatnej korporacji z Afganistanem będzie spowodowana tym, że ta korporacja będzie potrzebować surowców naturalnych, jakie są na terenie Afganistanu. I oni wyślą armię, która być może zwycięży. Ja tego nie przesądzam. Inaczej, ona zwyciężyć zwycięży, tak samo jak zwyciężyli Amerykanie i w Afganistanie, i w Iraku. Nie? Problem jest później z utrzymaniem terenu. No, utrzymanie terenu wiązałoby się z eksterminacją ludności cywilnej, czy jakimiś obozami. Boję się tego nawet słowa powiedzieć, nie wiem, brakuje obozami odosobnienia, o, żeby nie używać innego słowa, no ale na to nikt w demokratycznym państwie sobie nie pozwoli. Bo jednak politycy chcą wygrać wybory. I jeśli będą ciągle ginąć żołnierze, to matki ginących żołnierzy kartką wyborczą odsuną decydentów od władzy. Przy wielkiej korporacji to tak nie działa. To pewnie nie stanie się za mojego życia, bo na razie wszyscy liżą rany po Afganistanie, ale uważam, że takiego scenariusza nie można wykluczyć. Jeszcze raz przepraszam za moje emocje, ale chyba są one w pełni usprawiedliwione. Dziękuję, że Państwo mnie wysłuchali. To był audiofelieton z cyklu Głos Wodza, a dzisiejszy odcinek nosił tytuł Afganistan, kraj, z którego uciekają pobite mocarstwa.